Będziemy tutaj święcić wszystkich.
Na tą koleżankę chyba całe wiaderko trzeba wylać.
Tak, zupełnie, tak.
Wszyscy święci.
Moi drodzy, Natalia Stukus się tutaj poświęca dla mediów. Robi piękne zdjęcia, ale musi leżeć na ziemi. Kolejki są nie tylko do jedzenia, ale do ubikacji również. Bardzo dużo osób tutaj czeka, żeby zrobić dwójkę albo jedynkę. To i to już. Halo, halo, dzień dobry, witam wszystkich w kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiaj odbywa się Synaj, na który jedziemy. Ja jadę jako opiekun, w sumie chyba no jeden z pierwszych razy jadę jako opiekun. Także zobaczymy, jak tam będzie. I możecie zobaczyć taką, można powiedzieć, reanimację, reaktywację vlogów właśnie z Synajów, czyli to, od czego tak naprawdę ja zaczynałem robić filmy. Jeszcze wtedy telefonem komórkowym. Od czego to się wszystko zaczęło? No dzisiaj już po kilku latach przeszło, odnawiamy tą serię i zobaczymy, na następny może też pojedziemy i też zrobimy film. Także zapraszam Was do zasubskrybowania kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie, zostawienia łapki w górę i zostawcie sobie dzwonek, żeby nie umykały Wam filmy na tym kanale. A ja nie przedłużając, zapraszam Was do oglądnięcia tego materiału. Elo! Jak widać, jestem już pod kościołem i czekam na autobus. Nikogo jeszcze nie ma, ale dobrze, że jestem wcześniej, bo przynajmniej będę mógł obczaić, ile ludzi przyjdzie i jak to wszystko od początku ogarnąć. Tam, za tym samochodem, mniej więcej gdzieś tu, idzie Natalia Stukus. I zobaczycie, że ona tutaj zaraz podejdzie. Jestem tego pewien. Także czekamy i przekonamy się, czy to ona, ale ja jestem już pewien, że to jest ona. Tak jak mówiłem, to była Natalia Stukus i przyszła. I słuchajcie, ona jest tak mądra, że musicie brać z niej przykład, to jest prezeska KSM Puskowo Osiedle, ale zapomniała wczoraj portfela. Pełno kasy. Tak się zarabia na YouTubie, biedaki. Patrzcie. Co ja sobie za to kupię? Nawet nie wiem. <laughs> Przyjechaliśmy już na miejsce, jesteśmy w Tarnowie i jeszcze nikt z nami nie przyjechał i nie możemy się w sumie ogarnąć z tym wszystkim. Tutaj mamy jednego z wolontariuszy.
Siema!
Przywitaj się.
Cześć!
<laughs> No, więc zobaczymy, jak tutaj będzie i zjeżdżają się autokary, więc chyba musimy uciekać. Tą halę powinniście pamiętać, bo z 2 lata temu był vlog właśnie z tego miejsca. I ja mam pieniążki.
Nie pokazuj tego. Daj to.
Pochodzenie, płynie z nieba moc na całą naszą ziemię. Choć jestem daleko i różni nas wiele, pokój i miłość to nasze wspólne cele.
Dostaliśmy takie o pakieciki, tu jest różaniec i jakaś broszurka. Bardzo spoko.
Zapraszam do przodu. Najpierw zapełniamy płytę, następnie trybuny, także zapraszam, zapraszam.
Boską i gdy będzie ci smutno, to złap mnie za rękę. Bóg łączy nas i nieważne pochodzenie, płynie z nieba moc na całą naszą ziemię. Bóg łączy nas i nieważne pochodzenie, płynie z nieba moc na całą naszą ziemię.
Dobra, sytuacja obróciła się w ten sposób, że poszedłem sobie tam do pani i powiedziałem, że chciałbym tutaj móc wszędzie wejść. No i że chcę plakietkę, że jestem wolontariuszem albo kimś tam z organizacji i bym chciał też dostać takie, no to wdzianko takie białe. No i pani się mnie zapytała, że co ja chcę tutaj robić, no to powiedziałem, że będę nagrywał. I w sumie to dała mi plakietkę, że jestem Maciek i jestem wolontariuszem. I dostałem taką kamizeleczkę. Więc w sumie to się opłacało pójść.
Jesteśmy na 13. Synaju w Tarnowie na Niedzieli Palmowej i straciłam znowu głos. Standardowo, jak na każdym filmiku. I jest na razie super, jesteśmy w wolontariacie, zajmujemy się logistyką. I jestem z koleżanką moją, proszę. Na razie obstawiamy trybuny. No jest super. Czekajcie na dalszą relację z Synaju.
Bardzo dużo ludzi. Mam nadzieję, że wszyscy się pomieszczą i miłej zabawy. I nieważne pochodzenie, płynie z nieba moc na całą naszą ziemię. Na całą naszą ziemię. Na całą naszą ziemię. Na całą naszą ziemię. Bóg łączy nas i nieważne pochodzenie.
Co tam, Natalia?
Przerwa w pracy.
Wsuwa krakersy z Lewiatana. Dobra, słuchajcie, tutaj jest taki patent, że musiało wjechać auto i Michał teraz pokaże, jak to się odbywa wszystko. Tutaj mamy blokadę. Ona się nie rusza, prawda? O, i nie ma blokady! No nie ma.
I don't usually go out this late at night, to the place where the animals go. But baby, I'm here and I'm watching you move. There's just one thing you should know. Girl, you are my fire, only true desire. Swear I'm not a liar. You should dance with me. You should get to know me. Kick it with the homies.
No tam się wszystko dzieje w środku na sali. Jest godzina 11:25, a tam są wolontariusze, których teraz powinno być widać. I oni sobie jedzą teraz posiłek. No i ja też tutaj właśnie przyszedłem po to, żeby sobie teraz zjeść, bo jest dla nas jedzonko. Mam już bigos. Pyszny bigos, jest też z nami Justynka ze mną. I ten bigos jest dokładnie taki sam jak 2 lata temu.
A dobry jest.
Dobry jest, no. Naprawdę. Tylko dają tylko jedną kromkę chleba w sumie.
Ja mówię. Też?
No.
Masz, będę miłosierna na tym filmiku.
Mam drugą kromkę.
Nie będę tłumaczył się, jak winny ktoś. Co złego w tym, że kocham cię, mam alibi co dzień. Pytaj, o co chcesz, co złego w tym jest. Nie będę tłumaczył się, jak winny ktoś. Co złego w tym, że kocham cię, mam alibi. Pytaj, o co chcesz, co złego w tym jest. Nie będę tłumaczył się, że lato nie nadchodzi, a zima wciąż jest. Nie będę tłumaczył się, że budzik rano dzwoni i zawsze jest za wcześnie.
Cześć kochani, pozdrawiamy z przepięknego Synaju. Chcę wam powiedzieć, że bardzo cieszę się z tego, że jesteście tutaj w tak licznym gronie, że możemy razem świętować taki piękny, radosny dzień. Bardzo serdecznie was zapraszam i w przyszłym roku na kolejny Synaj, tutaj do nas do Tarnowa na Niedzielę Palmową.
Dzięki.
Nagrywani, można pozdrowić tutaj.
Chciałem pozdrowić moich rodziców, a w szczególności mamę i tatę. Dziękuję serdecznie. I pozdrawiam Karolinę.
Dzięki. Ja pozdrawiam Grześka.
Karolina kogo pozdrawia?
Pozdrawiam Grześka i w ogóle całą Polskę, Brzesko szczególnie, tak. I
Ja pozdrawiam Berest Górny. Berest Górny tylko. I jest fajnie. Lecimy tutaj. Cykalafon.
Jesteście głodni? Tak! Oczywiście, wszyscy chcą jeść. Dobra, co tam Madzia chcesz powiedzieć?
No ja nie mogę nikogo wypuścić, wszyscy na mnie napierają. Ja nie wiem, co się dzieje w ogóle. To jest straszne.
Ja nie będę jadł, bo już jadłem bigos, ale polecacie bigos?
Oczywiście, że tak.
Super jest, naprawdę, świetny
Bardzo dobry.
Super.
Bardzo dobry.
A chleb?
Chleb jeszcze lepszy. Nie, no w sumie to nie.
Nie, Biłes jest lepszy.
Zobaczcie, tutaj jest bardzo dużo czerwonych ludzi. Ja nie wiem, co oni tutaj robią, ale są czerwoni. Biegają wszędzie.
Cześć, jestem Marcin i cieszę się, że mogę tutaj być, że mogę spędzać Niedzielę Palmową w Tarnowie na Synaju. Jest to dla mnie już taka tradycja, że przyjeżdżam do Tarnowa i dlatego mam nadzieję, że wy też dobrze wspominacie ten czas, ten dzień. I zapraszam was już za rok, abyście za rok przyjechali, abyście dali sobie szansę poczuć, doświadczyć coś niesamowitego. Zapraszam was na kolejne Synaje. Piąteczka.
Mamy tutaj Natalię z mediów. Ma aparat i twarz. No to co, moi drodzy, wydaje mi się, że wystarczająco pokazałem wam, jak dzisiaj było na tym Synaju. Serdecznie was stąd, z tego miejsca pozdrawiam. Teraz jeszcze będzie tylko msza. No i wracamy autokarami do domu, więc tutaj już za bardzo nie ma się nad czym rozwodzić. Także dzięki wam za oglądanie, zostawcie suba, zostawcie łapkę w górę. Do zobaczenia, siema!